Witamy was już w kolejnym odcinku, ósmym. Ciekawy Minecraft. Z tej strony Michał.
Tu Kamil.
No. Patrzcie, co się podziało nam tu. Poza odcinkiem się... No, akurat ja pobawiłem, bo
No w końcu.
stwierdziłem, że kolega tyle robi na odcinkach, to ja muszę poza odcinkami zrobić.
Coś nie robi. Nie rób.
I było, patrzcie, ile kamienia mamy. Ile drewna uzbierałem z nudów. O, jeszcze kolega dorzuca. No, patrzcie. I 11 level mam, proszę państwa.
Gratuluję.
No, zmieniłem tutaj podłogę. Pójdziemy do góry.
Mam pierwszy
Co na pierwszy?
level.
<laughs> Ja mam 11. No, tutaj tu pewnie balkon powstanie, tak myślę.
No i co?
No.
Miało dużo myśli, mało robi.
Co ja dużo zrobiłem, odczep się.
O Jezu! Creeper!
Brawo!
A! On mnie goni! Ja mam jedno zero dusz! Nie no, ja się vlogowuję.
Gdzieś ty jest? <laughs> Gdzie cię wcięło?
Zabij go.
Gdzieś ty polazł?
Wyszedłem!
Ale gdzieś ty poszedł?
Na dół, sam dół.
A jego... A tu jest! Szkielet się zabrał za niego.
Tak?
No, ale Ale fart, woda była. Poszedł sobą.
Jest?
O, na mnie są sprowokowani, możesz wchodzić.
Kurde, wejście do chałupy mi zostawił.
No, macie. No i jeszcze ci pozwolę strzelić tu, tak, ale nie dziś. Jest, Creeper poszedł się rąbać. Możesz wchodzić normalnie przez główne drzwi.
A nie!
O, szczało.
Mój.
Gdzie jest szkielet?
Moja kuleczka.
Gdzie jest szkielet? No, jeszcze... Chodź spać.
Idę spać.
O, szkielet za drzwiami. Dobra. Ej, strzała jest tu w powietrzu.
Łoty!
No strzela już ten.
Oberwałem.
Czym? Głupotą.
Strzałą.
Kogoś. Dobra, co dzisiaj robimy? O!
O, spadła.
No. W końcu. A Jezus, znów tumany i items mam włączone. A Jezus, sika.
Od nowa.
Nie, no bez przesady.
Powiemy, że mieliśmy błęda.
Nie tyle co błęda, przecież testowałem przedtem, czy pójdą tutaj te. Jezus. Z odwicha. Te modyfikacje.
Creeper!
No. A przedtem to ja tak wiesz, za rogu wchodzę, a tu tył Creepera i tył zwrot.
Żartuję. O, Enderman, Enderman, o, ho, ho. Chodź, chodź, chodź. Buzi, buzi.
Za daleko jesteś. Na dwa tam są endermeny.
Ważne. Masz pecha.
Mam Optifine'a, co nie?
Ja też.
No.
Ale brzydki jesteś. O kurde. No to mi uderzy, ja uciekam.
<laughs> O!
Ja miecza nie mam.
Weź, ja nie wiem. O, dziura. Siup.
To nie zamknął tych drzwi.
Który?
O! Zrobię miecz.
No tutaj, o. Patrzcie, ile węgla mamy.
Będzie świeżo. Miecz będzie świeżo po skraftowaniu, jeszcze ciepły będzie, nie?
No. Tak sobie pomyślałem, że tutaj naprzeciwko pokoju będzie craftbox w podłodze, tak lepiej będzie.
Patrzcie, jeszcze ciepły.
No, patrz, co tu jest. W skrzynce.
No chodźcie na mnie, kurde dziady.
Kurde dziady. To co dzisiaj robimy?
Bijemy.
Ciebie?
Endermana. Ha, ha, ha.
Bo przydałoby się... Nie ma ich. Przydałoby się...
No co za postawił klocka i uciekł.
No. Uuu. Zwierzaki mam na dole. Nie biję. Przynajmniej będzie można później rozmnażać je.
Jest Enderman.
Swoje mięsko ten wziąłeś swoje ulubione.
No pyszny jest.
Gdzie masz Endermana? Nie ma przecież.
Był tu, był tu, był tu. Będę patrzył na Optifine w ziemię. O, jego ślady.
<laughs> O, jest. Ale on się tepa cały czas. Jest koło owiec. Już nie. Jest przy wodzie. Jest przy drzewku. I stoi przy drzewku. O, zniknął. O, jest przy tym. Zaś ci ucieknie.
Idę się popatrzeć na niego.
Obserwujemy jak kolega... O, uciekł ci. <laughs>
No chodź ty tutaj, dziadu.
Ale już go w ogóle tu nie ma w okolicy. O, tam wyrównałem.
Taś, taś.
Patrzcie, jak wyrównałem działkę.
Enderman, kici, kici.
Tam może będzie sad jakiś, zrobimy.
Nie planuj, planuj, ja idę szukać Endermana. Cześć.
Chodź zrobimy z tym Chodź zrobimy z tym piętrem tam.
Sobie planuj, ja idę... Odcinek na tropie Endermana, nie?
No. O, ja lecę. <laughs> Oj. Pół serduszka tylko.
Tam ty lecisz.
No, ty, ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam. Nie, dosyć.
Thank you. Jeszcze nie mogę. Oddam ci, oddam ci, oddam ci. Ale mam miecha.
Ze mną się nie zaczyna, wiesz o tym. Koniec, oddaję ci to, co to jest twoje. Wow, wow. <laughs> Wałek, przeżyłem.
Dobra.
Będzie kuku na muniu.
Ej, masz jakiegoś expa?
Zero.
Ja też mam 0. Brawo. Miałem 11.
Dziękuję.
Masz za to. Masz twoje rzeczy. Siup. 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 Co tam jeszcze miałeś?
Ej, oddaj mi miecz.
No, to daj mój.
Ja miałem świeżo po skraftowaniu.
Nie patrzy się.
Ja to miałem. Tyle wystarczy. Czekaj.
Ej, masz tak zmienione jak ja mam tu z tą trawą?
Nie.
Fajnie to wygląda teraz.
Ej, Michał, ja tylko teraz coś na Skype'ie robię.
Co i robisz?
No, ukrywam się. Bo Daniel wszedł.
Tak?
Mhm.
Pozdrawiamy nie kolegi.
No, ja wyszedłem.
To jest przypadek, czy?
No, <laughs> przez przypadek. To ja nie mam wideo. Ej, gdzie to ma być?
To robimy cięcie. Moment. Wracamy po krótkiej przerwie. Dobra. Rozkopujemy. Wiesz co, ja tak myślałem, żeby to zostawić, co nie?
Nie.
I żeby tu wejść takie na balkon zrobić. Błęda mam.
Nie. Daj mi łopata.
Ja ziemię tu rozkopię.
Ale ja miałem łopatę.
Ja też miałem łopatę.
O, wągiel.
O! Przyda się. Mamy na razie ten zwykły węgiel. To idę przepalić kamień i szkło. Znaczy piasek.
Ej, robimy tak jak Madzia?
To znaczy?
No jak ten, zrobiła ten pokój tego maga.
Aha, maga. Możesz zrobić tak. Znaczy, <laughs> zrobimy tak, tylko ja na razie idę po... Mamy piasek?
Nie wiem. Michał, mamy piasek? Pójdź sobie sam.
Nie wiem.
Dobra, ja tutaj sobie robię tylko...
Opsasa. Przepalany A Jezusie.
Michał!
What?
Rób cięcie, ja muszę kolację zjeść.
No. Wracamy po krótkiej przerwie.
Znowu.
No. Oś ty był znów głodny. <laughs> Dobra, ja tutaj trochę poprzesuwam te <clears throat> skrzynki. A i widzicie, patrzcie, jak się pali. Pali się nam w piecach. O, rozkładałem po 8, żeby staki od razu przepalać. <clears throat> Żeby nie trzeba było jakoś rozkładać tego. <laughs>
Co?
Nic, nic.
A ty ten węgiel, który kopaliśmy, to wiesz, który to był węgiel?
Który wykopałem?
No ten, który wykopaliśmy, był tam, który wykopałem, nie?
No to co?
No ten, tu.
No.
To był, o, ten. To był ten węgiel, który widzieliśmy z góry. Ten, ty widziałeś tu.
Aha. No, no. Jezu. <laughs> Dobrze, w porę shift klikłem. Bym poleciał.
Nie, nie wysoko.
Nie wysoko, ale dead bym zaliczył.
No to nie już nie moje.
Wełny tutaj.
Nie masz dynamitu?
Nie.
Kur.
Nic ci się nie stanie, jak pokopiesz trochę.
A mi nie, ale kilofowi tak.
Co zrobisz drugiego?
Kilof świeżo po craftingu.
Dobra, teraz tą skrzynkę trzeba przenieść.
O.
Czy zaraz zejdziesz i zobaczysz, czy tak nie jest lepiej niż było.
Dobra, ale wiesz o tym, że ja będę sobie gdzieś tam robił takie fajne, taki schowek, w którym będę nie wiem co chował, ale będzie automatycznie. Będę się wagon, będę miał skrzynie ruchome.
Aha. No ale to wiesz, to jest na razie taki podstawowy domek. Później będziemy mogli...
Wyciąg to.
Co?
Wyciąg to wszystko z tej skrzyni.
<laughs> Nie zmieści mi się wszystko. Czekaj, zobaczymy. Pyk. Pyk. No, prawie wszystko.
Miner i połóż tu skrzynię.
No wiem, przesuń to.
Masz jeszcze?
Skrzynek już nie.
Trzeba wyciachać.
A po co ci więcej?
Tu jeszcze po dwie. Tu gdzie stoję i tu.
Przecież nie postawisz tam podwójnych. Tutaj.
Ale pojedyncza. Tu skrzynka, tu skrzynka.
Ale... Dobra. To zrobię jeszcze 4 skrzynki, bo...
Nie mam drewna.
Aha. Dobra.
Fajnie, że działa ten na serwerze to S lewy.
Co?
S lewy na serwerze fajnie, że działa.
Aha, co ty robisz?
Ciemność!
Łukować. <laughs> I mnie zakopał.
Chciałeś prywatność? No to masz prywatność.
Gdzie ja jestem? Rzuciłbyś mi tu rzut łopat?
Nie wiem czy... Łopatę? Dobra. Wykop. Jedną mam, to ci rzucę.
Mięsko. Mam flint and flinta, a będę miał tego. Mogę mógł sobie zrobić flint and steel.
Co ty tam robisz? Tak w ogóle?
Dziurę!
A po co?
Ma pod magazyn.
Przecież mamy jeden magazyn.
Przynieś.
Ups. A się...
O!
Ej! Przestań!
Ty mnie uderzyłeś!
Przestań.
Cześć. Czekaj! O, lag. Op. Co robisz?
Nic, rozkopuję.
No daj mi, że tutaj kopać dalej. No kurde, no kurde, kurde, kurde. No dawaj mi kilofy, dwa.
Czekaj, wyjdę i... No!
<laughs>
Wyjdę i ci dam. Nie. Nie mogę wyjść. I siedź co tam.
Za duży, za
Już ci oddaję.
duży.
Czekaj. O. Siup. Siup. Oj. Siup, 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 siup. Co tam jeszcze chcesz?
Dziękować.
Chcesz przetopiony ten? A czy stone'a chcesz?
No nie. Chcę jeszcze trochę dwie cegiełki i trochę stone'a, jak powiedziałeś.
Szkur!
Sio.
Czekaj.
Sio mi na górę. Hop.
Już mnie nie ma, już mnie nie ma.
Dawaj, dawaj stone'a. Dwie cegiełki.
Jedzenie.
I jedzonka troszkę, jakbyś mógł.
Twoje ulubione.
<laughs> Dziękuję.
A nie? A już długo trwa ten odcinek.
Ile?
Aż 15 minut. Wiesz co? Zaraz dojdziesz do schodów. Już doszedłeś. Aha, bo tylko rozkopujesz całą podłogę od spodu. Chcesz kilofa?
Nie, dziękuję.
Dobra.
Mam jednego już.
Myślałem, że ci się już kończy ten. Przynajmniej wziąłem od ciebie ten. Jak to się nazywa? Bruk. Cobblestone. Brukiem.
Michał.
What?
E, ty.
Co?
Orient. <laughs>
Co?
Sorry, sorry, sorry. No.
Szkoda, że łuku nie mam. Ale mogę sobie zrobić.
Rób. Dzisiaj taki rozrywkowy odcinek.
<laughs> Tak. Koniec. No.
A to sorry.
Dlatego mówiłem koniec.
Dziękować.
Na porządku nie można zrobić, bo kurdek bije ciągle.
Ej, no ty!
No. Koniec.
Co nie gram? Idę sobie. Ja sobie odchodzę. No, kupię drzwi.
To sobie. <laughs> Co, nie chcę cię wypuścić? Ale tego dziadostwa. Uuu, dwa miecze. Uhuhu. Gdzieś ty, Polat. A, tam jest. Widzę cię.
Ja sobie skoczę po troszkę trzciny i zresetuję serwer.
<laughs> Ciebie wywali, mnie nie. <laughs> No.
Odej mi temy, bo skoczę.
Ale co?
Odej temy, bo skoczę.
<laughs> To sobie skocz. Zobaczymy, jak skaczesz. Uiii, o, przeżył nawet.
Bo się utopię.
Tak płytko, że nie utopisz się. Ty, widać ci włosy ponad wodę. No to chodzisz, to ci oddam.
O, jak to się... Już idę. Jakoś popatrz, jak ładnie pod wodą wyglądam.
Ej, ja pipę.
Kto mnie bije? Kto mnie bije? Kto mnie bije?
Na pewno nie ja. I się zabił.
Ale fajnie dead wygląda.
Dla bezpieczeństwa daję ci tylko ten miecz.
O ty oszuście, ja sobie skraftowałem.
Dobra, to dawaj. Miecz.
Motyka mi też niepotrzebna.
Ale twoja była. I koniec.
Jak to się...
Już. To bez...
Jak to ona?
Co?
Jak to ona?
No sobie... Aha, masz.
Co masz? A co będzie jak wcisnę w skrzyni S lewy?
No zobacz, możesz... Co, poukładało się?
Nie. Nie segreguję.
Szkoda.
Układało się w jednym rządzie. Rządzie.
Zawsze coś.
Żarcie, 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 żarcie.
Masz łopatę pożyczyć?
Co?
Masz łopatę porzucić?
Mam, no, masz. Aha, dobra.
Porzuć.
Już, już, już tam idę, już, już, już.
No, to też to. Łopata.
Głupota.
A?
Głupota, głupota. A ja nie mieliśmy dwóch siedzonek? Tych siodeł?
Ja wiem.
Wiesz co? Wyjdziesz stamtąd, pożegnamy się i ten.
Poczekaj chwilkę.
Już 20 minut zaraz będzie trwało, wyłażesz.
Ostatnie dwa klocki!
Dobra, ja idę do ciebie.
Jak pięknie. I padł.
Ładnie, tylko ciemno.
Dla mnie były skąpie i mi nie dałeś pochodu.
No! Przestań!
Dobra.
No to żegnamy się. Cześć!
Pa, pa.